Słuchajcie, dzisiaj zdecydowałam się na taki spontaniczny live, na takie spontaniczne spotkanie z Wami, ponieważ dostaję coraz więcej pytań na temat jogi, na temat psychologii, na temat coachingu. Niektórzy z Was też są troszkę niepewni, o co tutaj na tej stronie chodzi, więc pomyślałam sobie, że w odpowiedzi na pytania Was, a szczególnie jednej z uczestniczek naszej strony, naszej grupy, dzisiaj nagram taki spontaniczny live, w którym odpowiem na Wasze pytania. I teraz właśnie, jeśli macie jakiekolwiek pytania, to proszę, żebyście zostawiali tutaj informacje, pytania w komentarzach, ja będę na nie z pewnością odpowiadać. I teraz słuchajcie, pozdrawiam Anię. Ania napisała do mnie na Instagramie i Ania zapytała, jak zaczęła się moja droga z psychologią i z EFT. Tak naprawdę ta droga zaczęła się z jogą. Chodziło o to, że ja 7 lat temu przeprowadziłam się do Norwegii i ta przeprowadzka była dla mnie bardzo dużą zmianą. Ta zmiana nie była do końca na dobre, ponieważ miała gdzieś tam swoje cienie. Przeprowadziłam się, by być z moim mężem. To była akurat super decyzja, to było naprawdę <laughs> cudowne, cudowne zdarzenie. Natomiast zmiana w wieku 32 lat była po prostu tak duża zmiana, była dla mnie trudna. Dlatego też postanowiłam w ogóle tutaj gwiazdka zorganizować live w niedzielę o 19:00, na którym będę właśnie opowiadać o zmianie, szczególnie o zmianie właśnie osób, które emigrują, które żyją na emigracji lub które wracają do kraju. To jest bardzo, bardzo, bardzo duży, duży krok. Ale wracając do pytania Ani. Cześć Renatko, pozdrawiam również, miłego dzionka, kochana. Ale wracając do pytania Ani, tutaj mój pies do mnie przyszedł, więc muszę go pogłaskać za uchem. Ania Strzalka zapytała mnie, jak zaczęła się ta droga. A zatem zaczęło się od tej przeprowadzki, ponieważ jak wspomniałam, nie było dla mnie to łatwe. Były oczywiście, jak to mawiał klasyk, plusy dodatnie, ale były też plusy ujemne, więc żeby sobie lepiej radzić z trudnościami życia na emigracji, powróciłam na stałe do praktyki jogi. I wtedy zaczęłam odkrywać także inne aspekty jogi, bo wcześniej znałam tylko asanę, czyli wcześniej zajmowałam się tylko ćwiczeniami fizycznymi, natomiast w momencie, kiedy zaczęłam wracać do jogi już tak naprawdę na dobre, poznałam cudownych nauczycieli jogi z Indii, którzy opowiadali mi o arkanach jogi, o filozofii jogi. Ja też zaczęłam się szkolić pod ich okiem. Byłam na takich dwumiesięcznych kursach, to znaczy każda joga w zasadzie trwała jeden miesiąc, każdy kurs trwał jeden miesiąc, więc ja po prostu całymi dniami byłam wsiąknięta w szkolenia moich nauczycieli, gdzie uczyłam się technik oddechowych, pozycji, dobrodziejstw pozycji, pozycji alternatywnych, filozofii jogi, medytacji, mantr, także bardzo, bardzo, bardzo bogate kursy, bardzo bogata wiedza i coś, co zmieniło moje życie, myślę, już na zawsze. I w momencie, kiedy ja zaczęłam zauważyć, że ta joga mnie pomaga, postanowiłam, że chciałabym się tym dzielić z innymi, po prostu. Zawsze gdzieś tam było we mnie takie mocne poczucie tego, że ja chcę pomagać innym ludziom i też ludzie do mnie lgną. Zawsze tak było i gdzieś tam dobrze się z tym czułam, mogłam dawać im to ciepło, zrozumienie, słuchanie. Oczywiście wszystko wcześniej wyglądało to po prostu tak spontanicznie i było to po prostu pokierowane dobrocią serca, natomiast dzięki wiedzy, którą zaczęłam zdobywać jako nauczycielka jogi, już wiedziałam, jakie narzędzia mogę wykorzystać i co mogę użyć do tego, żeby po prostu tym osobom potrzebującym bardziej pomagać. I tak też się stało. Zaczęłam uczyć jogi. Było to 3 lata temu, ponieważ mieszkam w Norwegii i nie miałam wtedy jeszcze takiej przestrzeni na to, żeby po prostu spotykać się z uczniami w szkole, więc zaczęłam uczyć online. Uczyłam online głównie osoby z Polski, a potem zaczęły dołączać do tej szkoły online osoby z Norwegii, Polacy mieszkający w Norwegii, a potem zaczęły dołączać osoby mieszkające na całym świecie, Polacy mieszkające na świecie, więc pomyślałam sobie, że to będzie genialny pomysł, żeby tę jogę w ten sposób prowadzić, tym bardziej, że sama uczestniczyłam w takich zajęciach. Chodziłam tutaj na jogę po norwesku, natomiast nie było to do końca to, czego bym oczekiwała. I ja dlatego postanowiłam dawać coś więcej. Postanowiłam połączyć ćwiczenia właśnie z nauczaniem jogi, czyli opowiadaniem o korzyściach danych pozycji, opowiadaniem, co z czego wychodzi, dlaczego tak się dzieje, co zrobić, kiedy jesteśmy zmęczeni, kiedy nam źle, kiedy brak energii, a kiedy chcemy się uspokoić i tak dalej, i tak dalej. Do tego zaczęłam włączać mantry, zaczęłam włączać wizualizację, medytację. Bardzo dużo osób mówi mi, że mam super głos, więc ja zaczęłam też tym głosem pracować, nagrywać różnego rodzaju podcasty, różnego rodzaju medytacje. To też znajdziecie tutaj na naszej grupie oraz na stronie właśnie na Instagramie Karolina Borkowska Coach. Zachęcam Was do śledzenia tych profili, bo zostawiam tutaj bardzo dużo materiałów. Na YouTubie znajdziecie też Satnam Yoga Online, tam są niektóre praktyki publikowane właśnie, można sobie zerknąć na nie. Ale wracając do tego wątku głównego, tutaj widziałam, że ktoś mi zostawił komentarz na naszej grupie, ale te komentarze mi się nie wyświetlają, więc mam nadzieję, że będę mogła odpowiedzieć później. W każdym razie zaczęłam właśnie tą pracą z uczniami. Mój kochany mąż, który jest talentów wszelakich osobą, zaczął budować mi szkołę i dzisiaj stoi obok naszego domu budynek, który może pomieścić 5 osób, 5-6 osób. I tutaj spotykaliśmy się, bo już teraz trochę koncepcja się zmieniła, ale spotykaliśmy się na jogę z Polakami, którzy mieszkają w Lillehammer, tam gdzie ja właśnie w Norwegii. Tutaj 2 lata pod rząd organizowałam warsztaty takie wakacyjne, 3 razy w wakacje, warsztaty jogowe, weekendowe. Tutaj moi sąsiedzi mają takie małe drewniane domki, więc ludzie, którzy przyjeżdżali z całej Norwegii na te warsztaty, mogli nocować w tych domkach, a my spotykaliśmy się po prostu na jodze w tej mojej właśnie szkole. Ale słuchajcie, cześć, cześć, teraz widzę. Cześć Karo, miło Cię widzieć. Mnie <laughs> również jest bardzo miło, że oglądacie, że macie czas. Okej, zatem dalej. W momencie, kiedy ja zaczęłam pracować z ludźmi, okazało się, że nie daję tylko i wyłącznie jogi. Cześć Renatko. Nie daję tylko jogi, ale w zasadzie otaczam tych uczniów taką ogólną troską. Rozmawiamy o problemach, nie tylko w ciele, ale też w głowie. Łączymy to wszystko, bo wiecie, joga to unia, ona łączy nie tylko ciało, ale i umysł, duszę. Więc zaczęłam na to wszystko patrzeć holistycznie i zaczęłam pracować z moimi uczniami holistycznie. Poczułam, że czegoś mi jeszcze brakuje w tej wiedzy, brakuje mi takich narzędzi, które mogą mi pomóc dawać Wam po prostu więcej mądrości, więcej pomocy. I zdecydowałam się iść na psychologię. Nie było to łatwe, dlatego że chciałam studiować w Norwegii, z racji tego po prostu, że tutaj mam studia za darmo, pracuję online, więc opcja dzienna była okej. I tak też zrobiłam, to znaczy też nie było to takie proste, bo musiałam zdać maturę z norweskiego, musiałam zdać maturę z angielskiego, ale udało się i dzisiaj jestem studentką drugiego roku psychologii w Høgskole Innlandet Lillehammer w Norwegii. Na pewno jest to dla mnie podstawa, natomiast prawdziwe narzędzia, z którymi już pracuję, dał mi coaching i techniki terapii EFT. I teraz właśnie o tym Wam powiem. Odpowiadając na pytanie Ani, która do mnie napisała na Instagramie, Stąd właśnie ta chęć, tak? Stąd właśnie poszerzanie tej mojej drogi z chęci tego, żeby Wam pomagać, z Wami pracować. Psychologia jest, psychologię sobie studiuję, nawet tutaj zerkam na książki, które mam gdzieś tam do przeczytania, ale w wakacje zapisałam się na szkolenie coachingu. Był to półroczny kurs w szkole Akademia SET, bardzo dobra warszawska szkoła, która dała mi niesamowite narzędzia do pracy z klientami i niesamowitą możliwość do pracy i pomagania natychmiast, bardzo, bardzo szybko. Coaching jest taką metodą, która wspiera klienta w jego problemach, w jego aspiracjach, w jego potrzebach, potrzebach zmiany, potrzebach rozwoju, zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Zdarzało mi się pracować też z dziećmi, zdarzało mi się pracować na przykład z osobami, które się w Norwegii nie odnajdują, z młodymi osobami, które się nie odnajdują w szkole, które mają problem z mówieniem, chociaż świetnie mówią po norwesku. Bardzo, bardzo dużo osób pracuje ze mną, właśnie emigrantów, osoby na emigracji. To jest trochę też teraz mój główny temat, bo sama jestem na emigracji, więc rozumiem wasze potrzeby i tak faktycznie zgłaszają się do mnie i mężczyźni, i kobiety, które spotykają się tutaj z różnymi sytuacjami, nie do końca komfortowymi. I ja to też znam, znam to z autopsji. Znam to z autopsji i naprawdę dzisiaj mam narzędzia, żeby Wam z tym pomóc. Uwielbiam Cię za ogrom wiedzy, empatii i energii. Dziękuję, kochani. <laughs> Bardzo dziękuję, super. I słuchajcie, ten coaching czasami spotyka się w internecie z takim negatywnym PR-em i ja rozumiem, z czego to wynika. Nie każdy się z tym spotkał, nie każdy miał do czynienia z tym właśnie narzędziem. Często jest też tak, że w dużych firmach gdzieś tam pracownicy są obdarowywani przez swoich pracodawców coachem, który będzie ich gdzieś tam motywował do pracy. Sama też miałam kiedyś takie doświadczenie. Natomiast pamiętajcie proszę, że tak jak terapeutów, czy nauczycieli jogi, czy nauczycieli norweskiego na przykład, bo też uczę norweskiego, jest ogrom, tak? I każdy znajduje swojego. To jest trochę jak z małżeństwem <laughs> albo z randką. Musi być chemia, tak? Znajdujemy swojego nauczyciela, swojego terapeutę, swojego coacha. Naprawdę staram się swoich klientów otaczać ogromem empatii i zrozumienia i zostałam przez Akademię Grupa SET nauczona tego, że klient jest najważniejszy na sesji. Więc to zawsze ty jesteś najważniejszy, najważniejsza i ja jestem twoim partnerem. Nie będę ci mówić, co masz robić, będę cię słuchać i będę cię wspierać, będę zadawać pytania, które pomogą ci znaleźć odpowiedzi w sobie, bo głęboko wierzę, że te odpowiedzi już tam dawno są i zarówno coaching, jak i joga mówi to samo. Więc dlatego mój profil łączy te dwie aktywności. Nie dziwcie się proszę, że tam mam w opisie Karolina Borkowska, yoga, coaching, EFT, psychologia. Po prostu łączę te wszystkie aspekty, żeby jeszcze bardziej móc poznać i siebie, i was po prostu, i mieć narzędzia do tego, żeby wam pomagać. A praca w ogóle moja ze sobą jest ogromem, ogromem informacji i wiedzy, który pomaga mi nie tylko jakby swoją intuicję wzmożyć, ale też pomaga mi być dobrym specjalistą, tak, który będzie potrafił się zdystansować do danej sytuacji. I teraz ostatnia rzecz, o której chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, to właśnie terapia EFT. Jestem już prawie na końcówce tego szkolenia, też tutaj szkolę się u Ewy Habros, cudownej, cudownej trenerki i nauczycielki EFT. Co to jest w ogóle? Niektórzy mówią EFT, niektórzy mówią EFT. Emocjonalne uwolnienie, tak? Tutaj jest takie przekonanie, jakby podłożem tej terapii jest przekonanie, że w naszym ciele zatrzymują się emocje, negatywne emocje, które czasem jak te spięcia gdzieś tam pojawiają się znienacka i one blokują nasze ciało, blokują nasze wydarzenia, blokują nasze emocje i to z kolei prowadzi do różnych chorób lub do różnych chorych, może nie chorych, ale sytuacji, które nie do końca są dla nas w porządku, czyli na przykład nieumiejętność dogadania się z partnerem albo nieumiejętność radzenia sobie w sytuacjach w pracy, ciągle gdzieś tam niewystarczająca sytuacja finansowa, relacje z pieniędzmi, tak, relacje w rodzinie, różne, różne, różne tematy. I zdecydowałam się na tę terapię, na to szkolenie, dlatego że to jest kolejne narzędzie, które daje bardzo szybkie efekty, bo czasami po jednej sesji, która trwa około godziny, możemy otrzymać spektakularne zmiany, spektakularne sukcesy. Na czym to polega? Polega to na zmianie przekonań, na opukiwaniu ciała, uwalnianiu tych blokad, które w ciele gdzieś tam powstają. I mnie na tę terapię zaprosiła moja znajoma Ania, która też się zajmuje tym typem terapii. I tam odkryłam po jednej sesji coś, co nie dotarło do mnie przez rok terapii zwykłej behawioralnej terapii. Oczywiście nie gdzieś tam nie neguję tej terapii behawioralnej, bo ona była też świetna i dużo mi dała, natomiast to była zupełnie inna jakość i zupełnie inna praca, tak? To jest tak jak z tym szukaniem, tak, swojej drogi i swojego narzędzia.
I ten właśnie, to spotkanie z EFT dało mi właśnie taki duży efekt. Zapisałam się na to szkolenie, już właśnie jestem przy jego końcu i pracuję z osobami. Na razie, jeśli macie ochotę, to oczywiście się zgłaszajcie, bo na razie, póki jestem jeszcze w trakcie szkolenia, prowadzę te sesje nieodpłatnie, więc serdecznie na nie zapraszam. Zobaczycie, jak niesamowite efekty daje ta praca. Żeby podać tutaj przykład. Miałam klientkę, która między innymi spotkała się z dużym rozczarowaniem w związku. Wieloletni związek, rozstanie i tutaj właśnie niespodziewana sytuacja, a tam i dzieci były, no wiele lat wspólnie. Wykorzystałam jedną z technik EFT, była to technika pudełka, która pomaga właśnie te emocje z ciała, które się gdzieś tam nagromadziły, wydobyć. I po tej sesji klientka poczuła ulgę, poczuła chęć wybaczenia partnerowi, poczuła chęć okazania mu nawet szacunku w takim stopniu, że po prostu akceptuje tę sytuację i ma ochotę pożegnać się po prostu nawet tak fizycznie organizując takie pudełko. Nie chcę tutaj wdawać się w szczegóły, bo to też nie jest live poświęcony temu, natomiast uwierzcie mi i poczytajcie nawet, jeśli macie ochotę, na temat tej metody EFT, jak spektakularne i jak szybkie efekty ona potrafi dawać. Tutaj naprawdę możemy odkrywać niesamowite w ogóle sytuacje. Ja sama odkryłam sytuacje w sobie, które pokazały mi gdzieś tam moje własne blokady związane na przykład z pieniędzmi, moje przekonania, których ja wcześniej nie widziałam, dzięki opukiwaniu, dzięki wejrzeniu w siebie pokazały mi, jak ja myślę o pieniądzach, o ludziach z zewnątrz i jak to wpływa na moje życie i sprawia, że ja po prostu w jakimś tam okresie mojego życia, cześć Karolina, cześć Kasiu, w jakimś okresie życia po prostu ich nie miałam. Także słuchajcie, tak wyglądała ta droga. Jeśli macie do mnie pytania, oczywiście zostawiajcie je w komentarzach. Ja będę nagrywała dla Was live'y, będę nagrywała dla Was medytacje, będę wysyłała Wam praktyki, ale póki co zapraszam Was bardzo serdecznie na moją jogę. Prowadzę zajęcia jogi online w każdy poniedziałek, joga kundalini, godzina 20 od przyszłego poniedziałku na życzenie moich kochanych klientek. Wtorek yoga hatha, godzina 20, sobotę 10:30 yoga in. Dodatkowo prowadzę cały czas konsultacje coachingowe, prowadzę zajęcia, konsultacje z EFT i teraz też mam taką ofertę w sprzedaży, to jest kurs, warsztaty, 5 spotkań, na których robimy wszystko, czego potrzebuje klient, bo to są indywidualne warsztaty Silniejsza Ja.
Natomiast panowie, nie bójcie się, bo ja z panami też pracuję. Także śmiało możecie do mnie przychodzić. Problemy z agresją, problemy rodzinne, nieporozumienia rodzinne też to są tematy głównie gdzieś tam z mężczyznami. I Polacy na emigracji, kochani, serdecznie Was do mnie zapraszam. Jesteście moją główną grupą docelową i też dla Was przygotowałam ten live, który będzie w niedzielę o 19:00. Live o zmianie, o przeprowadzce, o zmianie ogólnie i o tej zmianie, jaką jest właśnie życie na emigracji. Ale się bardzo nagadałam. <laughs> Spontaniczny live, dobrze, że mam herbatkę. Dziękuję Wam serdecznie za obecność. Życzę Wam cudownego dnia i ściskam najmocniej. Hari Om, namaste i do zobaczenia, czy to na macie, czy na sesji.